Hejka widzowie, tutaj Nexia i dzisiaj będziemy grać, który rysunek będzie lepszy. To polega na tym, że tutaj są dwa rysunki, jakie sobie rysują rysunek i trzeba pójść do tego rysunku, który ci się bardziej podoba. No i potem toczą się bitwy pomiędzy dwoma rysunkami, który jest lepszy, ten wygrywa. A więc dzisiaj będziemy sobie w to grać. Jestem bardzo ciekawa, czy ja dzisiaj będę. I czy bym chciała być? Nie wiem, bo ja w tego typu rzeczach rysowanie to ja nie jestem lepsza. <laughs> Ale mniejsza. Tutaj mamy miecze i bronie. To jest jakieś, można już wyposażyć? Złoty miecz albo złote pazury? Aha, trzeba połączyć, bo znaczy polubić grę, dołączyć do grupy. No co potem to zrobię po odcinku. O matko, przerwa. Dobra. I zobaczymy. Tam na górze się wyświetla przy okazji, kto będzie rysować. Dzisiaj to potworek. O, Poland. Tam jakaś Alisa. Ona chyba ma niezły fan. But no name, jakby no comment for this situation. Alisa ma chyba niezły fan. Więc super. Muszę narysować nisko. Ja bym nie narysowała miski za boka. Ja ledwo co umiem narysować, kurde, nie wiem, prostą linię. To dopiero miskę narysować. Tak. Niestety prawda, ale no, tak naprawdę no, ja nie umiem rysować ludziska. A więc nie wiem. Ale przynajmniej popatrzymy, jak ktoś inny umie rysować. Jeszcze dodatkowo mam takie lagi od paru dni. Tak laguje, kurde. Tylko że ja nic nie mogę praktycznie, no nie, się ruszać, bo mi tak laguje. No i za tam miska. Ja cię. I teraz jest ciemno. I uwaga, który rysunek jest moim zdaniem lepszy? Ta, ona wygląda jak miska. No tam to jest bardzo ładne na pewno. Ale to jest taki dzbanek bardziej. Taki chyba. A to jest taka miska bardziej, co nie? To trochę brzydsza jest ta potworka, ale no Polska, no to idziemy, tak. Ale to jest taka bardziej miska, tam no to jest taki dzbanek. Taki, co nie? To nie jest miska chyba. No znaczy, no na pewno raczej nie, to nie miska. I uwaga. Aha, No ale mamy dużą teamerkę. Ja tam nie będę atakować, bo ja mam takie lagersy, że ja nic nie... O, widzicie? Ja nic nie zrobię. Ja nie będę atakować w ogóle. Zobaczymy, czy ktoś się przyczepi do mnie. Dobra. Stoimy w miejscu. Jakiś gościu.
Dobra, nie no, ogólnie wygrana. Więc zamówczka. Liczymy. O nie, lagi. Przez przypadek poszłam do ściany, ale to lagi, co nie? Więc nie zwracajcie uwagi, jak nie wiem, jak się dziwnie ruszać, czy nie wiem, jak nic nie będzie działać, to przez lagi. Hamburger. O matko. Czy ja bym namalowała hamburgera? No możliwe, to jeszcze tam bym chyba dała radę namalować, aż taka zła chyba nie jestem. Teraz każdy niech w komentarzach napisze hamburger, hashtag hamburger, wpiszcie. Ja wam, ty patrzcie, jakiego ja tutaj namalowałam hamburgera. To jedyne, co ja umiem, okej? Umiem. Okej. Zaraz zobaczymy, kto ładniej namaluje. W końcu mają w sumie trochę czasu na namalowanie tego. Nie? Ale w ogóle piszcie w komentarzach na przykład, jakie ja bym mogła nagrywać gry, bo ja po prostu że mam pomysł za dużo, chociaż mam teraz zamiar ponagrywać ciasteczko. Dobra, 2, 1, 0. No i uwaga. No, ładna hamburgeria takiego w życiu pani namalowała. No, raczej, że idziemy do czerwonego. Tamten to taki chyba trochę nieskończony. Coś nie pykło, trochę wygląda jak piłka plażowa taka, wiecie, o tak nie chodzi, nie? No. O kurde, nie tej raz. No, nie. Ta, nie ma niebieski, nie. Jestem ciekawa, czy ktoś do niej pójdzie w ogóle. Halo? No, można było się spodziewać. No to dziękuję bardzo. No i wygrana, super. I widzicie, tam na tle mam już te diamenciki się zbierają co każdą rundę, ile ich tam wpada, bo... Nie? Więc fajnie. Nie, ja rysuję cytrynę. Ja mam takie lagi, że ja nic nie narysuję. Cytrynę, ja mam narysować cytrynę, nie cytrynę nie umiem narysować. Ja narysuję jakiegoś kurde ziemnioka. Ja nie umiem narysować cytryny. Nie, więc nie. Nie umiem namalować cytryny. Nie patrzcie na tą porażkę, nie patrzcie. Nie patrzcie, kurde, ja nie wiem, ja nie umiem narysować. Znaczy ja wiem, jeszcze rysuję cytrynę, ale ja mam takie lagi, że tutaj nie dam rady czegokolwiek narysować, co nie? Takie lagi mam, że nie dam rady chyba narysować tej normalnej cytryny też. I się założę, że osoba, która narysuje to, co nie, tą drugą stronę, to będzie miała o milion razy lepiej. Nawet jak kurde, no jakiegoś, nie wiem, Banana zamiast. Kurde, cytryna to tak będzie lepsze niż mój ziemniak. Ja wiem, jak wygląda cytryna, wiem, ale ogólnie ja nie umiem tak namalować. To wiecie. Dobra, matko, matko. Zobaczmy, czy ktoś w ogóle moją porażkę wybierze. No kurde, co to jest? Zobaczmy tu, czy ktoś moją porażkę wybierze. Matko boska. Aha. No nie wiedziałam za bardzo, że druga osoba namalowała jakiegoś diabłokota. No, super. I ktoś tego diabłokota wybrał. What the heck? No a mojego ziemniaka, który wybrał, Matko Boska. Niebiescy, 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 wygraj. No nie, zabili naszego polskiego potworka. Kurde, dobra. Polacy, wygrywamy. Polska górą. No szybko wygrywajcie. Błagam, błagam, błagam. Matko Boska. Matko Boska, dobra. Ogólnie to już nie wiem, kto wygrywa. Ale wiem, że widzowie, to był koniec odcinka. Jeśli wam się podobało, to dajcie lajka i ja się żegnam, pa pa!